Dzień dobry Państwu, a przed Wami mecz Counter-Strike'a graczy ode mnie znajomych przeciwko jakimś innym graczom. Zaczynamy od wyniku 7-3 dla antyterrorystów. Jak widzimy, w czwórkę idą w stronę bombsite'u B, z czego dwóch schodzi midem do dżungli. Już Lexus strzela się z AWP na midzie, a tymczasem antyterroryści bronią BSAB. Na razie spokojnie, właśnie padł pierwszy frag na Lexusie z granata. Antyterroryści wycofują się szczurem w stronę mida. Gracz Arkezar właśnie podchodzi do smoka, a nie jednak zaskakuje na szczura do swoich przyjaciół. Właśnie gracz X został AWP na midzie, właśnie został zabity. Widzimy Bursty Full Auto gracza Zitker, bardzo, jak na jego poziom, bardzo dobre. Właśnie Orzełek flashuje dla swojego kolegi, ale jednak Zitker nie dostał flasha i dobił antyterrorystę. Tymczasem terroryści kumulują się na midzie, jeden tylko został na bombsite B, a paka zbliża się w stronę A. Na razie nikt nie jest świadomy, że paka jest w pałacu, a jeden terrorysta wchodzi rampą, gdzie wcelowany jest Jill. Właśnie zabił gracza Arkezar, który właśnie niósł pakę. I pojedynek gracza Fipex, ale został też zabity przez tego snajpera Jilla. To kolejna runda. Terroryści grają fulla, mają kałachy i dwóch prawdopodobnie będzie grało z pistoletami, tak jak mówiłem. Terroryści zbliżają się w stronę bombsite'u A, szykują smoki. Widzimy. Standardowe ustawienie 2-1-2. Wszyscy terroryści są skumulowani przy bombsite A, na rampie i jeden w pałacu. Gil właśnie wyciągnął pierwszego fraga. Zitker jest zasmokowany i omołotowany na pałacach i jakoś nie ma ruchu. Właśnie gracz Lexus właśnie uniknął pięknie strzału od snajpera drużyny przeciwnej. I grają na razie na czas, na smoki czekają swoich kolegów. Gil cały czas z awką próbuje zeskanować przez smoka i zauważył gracza Fifex i właśnie go zabił. Właśnie następny frag od gracza Michaelele. Pewnie to fake. Zitker ostrzeliwany wycofuje się w stronę swojego spawnu razem z graczem Arkezar. Znowu ta dwójka została, ciekawe jak sobie poradzą tym razem. Dwóch na pięciu. No, dwie osoby raczej nie powinny salwować naraz. Więc suną w stronę bombsite'u B. Arkezar zauważył wroga i ładny headshot siadł z jego pięknego full auto.
Gracz Zitker jest bardzo bity, ma posiadał tylko 10 HP i może to się źle skończyć. Michael pilnuje mida, jednak wycofuje się w stronę bombsite'u B razem z snajperem antyterrorystów. Boi patrzy dolny, szczura patrzy. A tymczasem Zitker przeżył wybuch granatu. Nie ucierpiał nawet 1 HP, nie został zabrany mu. Zbliżają się w stronę BS-a i właśnie Zitker próbował zabić, ale z lamusem nikogo nie zabił. Właśnie tak King zdobył dubla. Ostatniego dubla. No, antyterroryści wygrali. Terroryści bardzo słabo se radzą. I jeszcze raz grają fulla, z czego wszyscy powinni posiadać karabiny, ale no, Arkezer kupił shotguna. On zając to jest pewnie światowy mistrz gry na shotgunie, więc może mu się uda coś ugrać tym razem, headshotowali z pół kilometra. Antyterroryści grają na dwie AWP, czego będzie pojedynek prawdopodobnie scout na AWP na midzie. Zitker zbliża się ku shortowi.
I'm throwing smoke. Grenade.
Właśnie Arkezer zasmokował i Tix patrzy się na szczura. Michael próbuje wyciągnąć jakiegoś fraga, a nic się nie puszuje tam shorta. Orzełek już czeka na gali, na wrogów, aż podejdą. Zbliża się następny, ale właśnie sam swojego zabił. Gil jakiś coś nie wyszło mu w tej sytuacji, ale odwdzięczył się swojemu koledze, bo zabił gracza Lexus. Właśnie pojedynek 1 King na 2. Entix jest obijany. Tix, gracz, rzucił mołotowa w stronę gracza Kinga. Dwie AWP mamy właśnie w teamie Fifex i Entix w tym momencie. Paka jest na shorcie, pilnowana przez właśnie gracza Kinga. Entix zbliża się i czeka na fragę, jednak nie trafił. Tak ładny mógł fraga zdobyć, ale jakoś mi się nie udało. Jakimś cudem jakiś poziom Silver 4, Silver 5, to mi się zdaje. Może szóstka, ale nie wiadomo, jaka gra gra się na każdym poziomie niższym od Golda. Właśnie Fifex zlamił, miał 100 HP, ale niestety ładne full auto King przeciągnął. I gracz Tix wycofuje się w stronę konektora i tam prawdopodobnie będzie czekał na wroga, a nie jednak idzie na bombsite A. Na plancie stoi i ja patrzę na konektor. Dobre posunięcie z jego strony, ale raczej skończył się czas, więc sejwuję. Tak właśnie widzimy, chowa się, żeby nie dostał przypadkowego strzała z pół kilometra, shotguna z Arkezara, który już nie żyje na przykład. I tak antyterroryści wygrali już dziewiątą rundę.
Tixer sejwował właśnie AWP. I czy grają fulla? I tak, grają fulla. Terroryści cały czas, Arkezar znowu z shotgunem. Tamta runda nie wyszła, nie zdobył żadnego fraga. Bardziej drużyna się przyłożyła od niego. A grają z jedną AWP Tixa. A antyterroryści grają cały czas z dwoma AWP-ami i z trzema SK-ami aż. No, nikt z nich nie posiada czwórki, widzę. Nie czwórki, tylko cztery.
Laying down smoke.
Trzech terrorystów jest pod BS-em A. A dwóch, jeden mid jest, a drugi jest w apartamentach. W tym apartament prawdopodobnie sejwuje. No lepiej niż się nie wychyla pod tą awkę, która jest na B. Jeśli Arkezar wybiegł i znowu mu akcja z shotgunem nie wyszła, dostał z tego heady od Boyego. Fifek jest na midzie. Właśnie został smokiem za 2 HP. Pojedynek z awką AK kontra AK, AWP. Właśnie znowu ładnego heada zasadził. Tymczasem Zitker, fartowny strzał w głowę. Lexus strzela się. Fifek podchodzi do konekta, jest celowany już tam wróg. I akcja wyszła mu pięknie, obity był przez Lexusa wróg. AWP znowu. NTX Tix znowu wyciągnął fraga na szorcie. Stoi w konekcie i idzie w stronę BS-a bronić. 1 na 4. Prawdopodobnie to będzie runda dla terrorystów. Znaczy nie myślę, żeby King ugrał. To nie myślę, że nie jest na tak wielkim poziomie. Jeśli Fifek skakuje na Łukasza, czai się, jest celowany w ścianę, właśnie w stronę CD będzie celowany. Lexus patrzy na dżunglę. Tix pilnuje konekta, a wróg zbliża się właśnie od strony dżungli. I Tix właśnie trafił, nie wiem jakim cudem, ale poprawił swój strzał. Wygrał właśnie pojedynek awkami na Kinga. Czwarta runda dla terrorystów i to właśnie ostatnia runda pierwszej połowy. Zobaczymy, jak sobie tym razem poradzą. Terroryści grają jedną AWP-ą, a właśnie antyterrorystów nie stać na żadną AWP. Chociaż King mógł kupić kolegę snajperowi z drużyny AWP, ale jednak postanowił zachować 9000 na nic. Zitker ostro na pochylni, czeka na jakieś najdy w jego stronę ciała, ale nie trafił. Michael został obity. Rozpędem nogi. Lexus wyskoczył na wroga i ładną banię mu zasadził. Michael cały czas obity. I nikt się na razie nie zbiera. Rzuca ogień. Może przyfajczy gracza Lexus tam. Ale Fifek na szczęście go dobije. Tego to 2 na 5 zostało. Prawdopodobnie będzie piąta runda dla terrorystów. Zitker następne słabe zagranie w jego meczu. Plantuje i nie jest osłaniany przez nikogo, znaczy do drużyny właśnie błąd był. I tak oto z 2 na 5 zrobiło się z 2 na 1 już, bo Fifek zdobył kolejnego fraga dla swojej drużyny. Orzełek.
Pilnuje właśnie City i zabił Arkezara. I pojedynek Fifex kontra Orzełek. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Orzełek jest na BS-ie, pilnuje paki. Jest celowany w dżunglę i nie spodziewa się raczej wroga z CT. Zobaczymy, jak to rozegra gracz Fifex. Sprawdza wszystkie pozycje powoli. Orzełek wchodzi pod schody. Celowany jest B. Fifex też nie wie, gdzie się znajduje. Zauważył wroga, zauważył i jest piękny fallout to head. I piąta runda do drużyny terrorystów. Zobaczymy, jak tu tabela się rozkłada. Fifex otwiera, zamyka jakiś Tix, ten snajper od nich. Lexus na czwartym miejscu. Arkezar, bo jego, no, taki dobry mecz, nie jest słabo. Czym jak się uzbrajają teraz terroryści, grają ze smokami, posiadają dwa smoki, zakupili w tamtym moment, jednego nade'a. Trzy smoki, cztery smoki i nade'a mają. I prawdopodobnie będą smokować tymi smokami, a i wbijać się. Antyterroryści rozłożenie 3-2. Żaden nie poszedł na mida. Smoki zostały rzucone. King zbliża się pałacami. I Lexus zdobył jednego fraga, ale odpowiada już gracz Orzełek. I Zitkar zabija też kolejnego. Jest frag za frag, 2 na 2 zostało, ale Gil jest bardzo bity, 7 HP. Dwóch terrorystów zbliża się od konektora, jeden na rampie terrorysta, a drugi na ninja. Na ninja nie, już na CT się schował. Patrzy City, zauważył wroga Arkezar. Zaczął ostrzał, ale nie wyszło mu. Jeden na schodach się czai antyterrorysta. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, strzelają do Kinga, ale nikt nie może trafić. Właśnie Arkezar postawił defusa, osłania go Fifex. Ale prawdopodobnie nie rozbroi. Rozbroił, jaka fartowna akcja. Pewnie mało sekundę zabrakło, żeby go zabić. Antyterroryści po prostu byli farta. Idziemy. Z czym grają antyterroryści jako drugą rundę po zwycięstwie? No, każdy zginął od nich. Ale widzę, że tu grają Arkezar z swoim shotgunem oczywiście. Orzełek smokuje konektor prawdopodobnie i będą wbijać się midem. Jeden fejkuje A na rampie, Paka zbliża się na mida. O, i właśnie gracz z strony terrorystów oślepił swojego gracza z flashem. Bardzo silverowa zagrywka. Lexus broni pochylni.
Terroryści podsadzają się na okno właśnie w tym momencie. A nie wchodzą na drabinką. Tam jest gracz Tix, właśnie kolejnego fraga zdobył, Fifek zakłada jeszcze jednego i jeszcze jednego fraga. I tak się właśnie zrobiła sytuacja 5 na 2. Zitker dokłada jeszcze jednego fraga i Orzełek zabija właśnie Fifexa. Zdobył broń. Czy będzie sejwował ją w następnej rundy? Prawdopodobnie nie, ale wszystko możliwe w tej sytuacji. Właśnie spotyka gracza Zitker, ale zabił Orzełka, żaden problem, to był to pojedynek. M4 na Bizona, zero szans. Tylko gracz Fifex zginął w tej rundzie, więc sobie kupić sobie broń. A terroryści grają... Nie wiem, jak to nazwać. Nie fulla grają, przynajmniej większość z nich. Chociaż jeden nie zakupił nic w ogóle, tylko pistolet. Więc jakiś się nie dograli terroryści, ponieważ dwóch gra właśnie w tym momencie pół eko. Terroryści zbliżają się w stronę B, prawdopodobnie będą raszować, dwóch wchodzi midem, okno zasmokowane. Spotyka wroga na konektorze. Właśnie boi strzela się z Arkezarem. Znaczy Arkezar zdobył jednego fraga, ale został dobity automat w sekundę. Jest sytuacja 3 na 3, bombsite opanowany przez terrorystów. A terroryści szykują się na odbijanie, jednak muszą wszyscy wrócić, ponieważ gracz Zitker był na rampie, gdzie nikogo nie było. Zobaczymy, wchodzą dwóch od kuchni, jeden shortem. Zobaczymy, gracz Lexus ostrzeliwuje się i Orzełek broni schody. Schody? Nie wiem, schody. King pilnuje okna i właśnie zabił Zitkera w tym momencie. Zabił Lexusa i zostało jeden. Pojedynek 1 na 1. Czym? Orzełek full HP kontra Entix. A niestety nie wyszedł mu to. Nie sprawdził wszystkich pozycji na BS-ie i został zabity przez Orzełka. 11 do 7 dla terrorystów. Obstawiam, jakbym ten mecz był na CSGO Lounge, obstawiałbym oczywiście na drużynę terrorystów w tym meczu, bo nie jakiejś nadziei nie ponoszę w drużynie antyterrorystów. Znowu się wszyscy zbliżają w stronę A, nikt nie fejkuje mida, ani nie fejkuje B, znaczy nie strzela się na midzie. Zitker jest pod balkonem, jest na balkonie w tym momencie. Zbliżają się, po chwili zbliżyło się dwóch graczy. Lexus oślepiony właśnie w tym momencie. Pojedynek i właśnie wygrał Michael, zabił Lexusa. Orzełek, kontrola full auto na zerowym poziomie, ale udało mu się zabić Zitkera, to zatem problem zabić takiego gracza jak Zitker.
Gdzie właśnie został obity przez gracza drużyny terrorystów. Boy zabił właśnie w tym momencie Fifexa. Dwóch zbliża się od strony, ostatni dwóch zbliża się od strony konektora i wchodzą na schody przynajmniej Kezar. Gile właśnie ze scoutem zdobył kolejnego fraga na Alcazarze. I Tix dobija dwóch fragów, fragi właśnie w tym momencie dobija. Sam posiada scouta, ale niestety ładnie wcelowany Gile był ze swoim scoutem i ładnego headshota trafił. 12-7 dla terrorystów. Antyterroryści chociaż że mają 2000 tylko pieniędzy. Część z nich gra fulla, przynajmniej Fifex widzę w tym momencie. Lexus nic nie zakupił i Arkezar też nic nie zakupił. Terroryści znowu szykują się na bicie na mida, ponieważ lecą smoki na konektor widzę w tym momencie. Tak wszyscy, pięciu terrorystów idzie na mida. Czym coś z tego wyjdzie? Zasmokowane wszystkie przejścia. Lexus masz parę w smoku i prawdopodobnie coś idzie. Ale nie trafił głowę. Trafił głowę, 1 HP zostało gościowi, panu Orzełkowi. Wszyscy w konektorze są. Jeden czai się na schodach. Jeden terrorysta w oknie i tam Zitker został właśnie podpalony i dobity przez gracza Michaelele. Paka w oknie tymczasem. Bardzo dziwna zagrywka ze strony terrorystów. A Gile właśnie dał fraga na Alcazarze. Terroryści plantują właśnie bombę. Myślę, że Fifexa nie poradzi, najwyżej zabije trzech graczy, może maksimum, bo są obici. Się zabił Bojego. Gile wcelowany na dżunglę. Tam Fifex strzela się na spawnie CT i zdobył fraga. Gile właśnie jest wcelowany na spawn CT i wyciąga Fifexa. Jak mówiłem, maksimum trzech graczy by ubił. Zabił dwóch. 13 runda dla terrorystów. Antyterroryści są grają takiego mieszanego fulla, bardzo dziwna zagrywka, ponieważ część kupuje pistolety, część nic nie kupuje, a część kupuje karabiny. Takie taktyki rodem z Silvera, nie wiem, jakie gracze są rangi. Obstawiam Silver 2, Silver 3 maksimum. Michael na midzie. Tam Tick strzela się P2000 graczem. Michael właśnie zdobył fraga z M4. Bo Jezus został obity w stronę smoku, a Orzełek zbliża się na B ze swoim kolegą. Kolega trzyma pakę. Jeden gracz tylko na bombsite B. Jest on na ninja, Fifex, że zrobi ninja defuse. Jednak został zauważony.
Bomba właśnie splantowana. Antyterroryści szykują się do odbijania. Trzech prawdopodobnie będzie wchodzić od kuchni. Jest wymiana jeden za jednego, Zitker za Orzełka. To bardzo dobra wymiana, ponieważ Zitker zamyka praktycznie tabelę. No, tak on w ogóle głównie nie gra. Nie wiem, jak go w ogóle przyjęli do drużyny. A Orzełek jest jednym z topowych graczy drużyny terrorystów. Sytuacja 2 na 4, z czego Lexus jest na ostatkach sił. Właśnie Lexus został zauważony, ale Arkeza ze swoim pięknym headshotem. Mówiłem, że ten człowiek potrafi robić cuda z shotgunami. I taki właśnie jest. Bomba za chwilę wybuchnie. Prawdopodobnie rozbroi. Jeszcze troszkę się zbliża. Zabrakło jednej sekundy, by rozbroił. Ale te cuda, które robi ze swoimi shotgunami, są niesamowite. Tymczasem 14 runda dla terrorystów. Antyterroryści grają ostatniego fulla, nie? Jak przegrają tą rundę, to już nie będą mieli pieniędzy na następną. Na ostatnią 15 już.
Go, go, go.
Tymczasem zagrywka 3-2 prawdopodobnie.
I'm throwing a flashbang.
Tak, 3-2. U terrorystów dwie AWP. O, już stracili swoją AWP antyterroryści. Gil, topowy snajper z drużyny terrorystów. Główny kierujący pewnie rozgrywki. Arkeza ze swoim shotgunem wychodzi na mida. I nie wyciągnął fraga, chociaż był oślepiony wróg. I nie zabił go. Nie wiem, jakim to cudem możliwe. No jak widzimy, czasami te magiczne jego strzały z shotguna są, czasami nie. Zależy jaka pogoda, temperatura i godzina. Właśnie jak został zauważony na ninja, zostaje kolejny raz zabity, to nie wychodzą te ninja defuzy. Paka zbliża się czurem się, nie, zbliża się oknem w stronę bombsite'u A. Został ostatni gracz Zitker, myślę, że nie poradzi, nie zabije nikogo prawdopodobnie. Sejwuje swoją broń na spawnie CT. Jego chujowy sierżant. O, jednak pomyliłem się, bardzo przepraszam, zabił jednego gracza. Zobaczymy, jak mu dalej pójdzie. Terroryści właśnie dostali info, w którym miejscu się znajduje. Przemieścił się, ale też pewnie będą wiedzieli. Wychyla się i właśnie zabił ze swoim dealem naga wroga. Ostatnia finałowa runda. Znaczy punkt meczowy, nie finałowa runda, tylko punkt meczowy tego meczu naszego. 15 dla terrorystów. A jednak mieli pieniądze, ale już ledwo co na granaty nie starcza. Tix, chociaż ostatnia runda, punkt meczowy dla terrorystów, nie zakupił żadnej broni. Tam terroryści znowu się zbliżają ku midowi, smoki poleciały. Jeden tylko fejkuje rampę, a jednak bomba poszedła górą w stronę BSAB. Bomba przyczajona, no jakby ktoś chciał skracać aparty. To są trzech terrorystów na midzie i jeden na rampie.
Bomba się zbliża ku bombsite'owi B i ten w apartach. Właśnie dostaję wiadomości od Arkezara, że skończył już rozgrywkę, to jest na żywo komentuję to w tym momencie. Jak oni już jeszcze grali, to ja komentuję to. Właśnie gracz Entix zabił swojego teammate'a Tyfexa. Zitker od razu martwy był już na starcie pewnie. Przeoczyłem parę punktów rzeczy w tym meczu, tej rundzie, ponieważ odczytywałem wiadomości. Bomba splantowana na B i myślę, że już to końcowa runda będzie. Został jeden gracz Tix na czterech terrorystów. Terroryści szukają Tixa. Bomba za chwilę wybuchnie, więc to będzie koniec naszego meczu. Już Tix nic nie może zrobić. Bomba wybucha. Dziękuję, z tej strony Mikołaj Jagiełło, komentowałem mecz Exoteam plus Random kontra jakiś tam Randomi. Dziękuję bardzo.